Brać udział w konferencjach naukowych, takich jak Poznański Tydzień Mózgu czy konferencji psychodelicznej na UW. Oprócz tego czyta literaturę naukową, a gdy coś szczególnie go zainteresuje, dzieli się tym ze światem, pisząc eseje i artykuły popularno-naukowe dla pisma Filozofuj. Z zakresu neurobiologii ukończył w tym roku z certyfikatem kurs Advanced Neurobiology I pod egidą Uniwersytetu Pekińskiego. Zapraszamy na prelekcję pod tytułem Czy psychodeliki uratują świat?
Dzień dobry. Kto z Państwa, gdy słyszy psychodeliki, myśli narkotyki, ręka do góry? Dużo osób, zrozumiałe. Kto z Państwa, gdy słyszy psychodeliki, myśli kolorowe, sensualne podróże, tripy, latające wieloryby, ręka do góry? Wszystkie te przemyślenia, wszystkie te skojarzenia są w 100% uprawnione i proszę Państwa, ja nawet wiem, skąd one się biorą. Sam tak myślałem, gdy zaczynałem przygodę z neurobiologią, myślałem, że psychodeliki kończą się na tym behawioralnym, poznawczym etapie halucynacji. Potem, gdy zacząłem chodzić na konferencje, zacząłem czytać literaturę, okazało się, że psychodeliki to jest o wiele, o wiele więcej. I to Państwu dzisiaj postaram się pokazać. Te poglądy, o których Państwu mówiłem, te skojarzenia, one się biorą z tego, że w latach 70. Ameryka wypowiedziała narkotykom wojnę. Ona się dosłownie nazywa The War on Drugs, ona została wypowiedziana w roku 71. I no, jak wiadomo, Ameryka musi być zawsze z kimś w stanie wojny, no a amerykańskie trendy się również bardzo, bardzo rozchodzą. Efektem tego trendu jest to, że narkopolityki na całym świecie wkładają psychodeliki do jednego worka razem z takimi narkotykami jak heroina czy metamfetamina. Przez to nie dość, że ten dyskurs publiczny jest jaki jest, to badania również są bardzo, bardzo utrudnione, no ale proszę Państwa, to się dzieje, kiedy uprzedzenia i polityka wchodzą do nauki. Efektem tego jest po prostu uwstecznienie. Ja chciałem tylko Państwu przypomnieć, że pierwsze takie laboratoryjne syntezy psychodelików, mam tutaj na myśli LSD i DMT, to są lata 30. i 40. poprzedniego wieku. No więc mamy jeszcze troszeczkę do nadrobienia. To, co ja dzisiaj Państwu postaram się pokazać, to jest trochę odczarować te psychodeliki i pokazać Państwu, że jest w nich naprawdę o wiele więcej niż tylko te latające wieloryby i że to jest pewien czubek góry lodowej, która może kompletnie odmienić świat leczenia nieuleczalnych chorób. No dobrze, no, na początku chciałem powiedzieć, że troszeczkę Państwa zmanipulowałem, natomiast tytuł tej prelekcji to nie jest kłamstwo, to jest co najwyżej półprawda. Psychodeliki to jest podgrupa takiej większej grupy substancji, które nazywamy psychoplastogenami. To jest termin, który ukuł profesor Olson bardzo niedawno temu, bo w roku 2018. To nie znaczy, że termin Neuroplastyczności jest nam znany od 2018 roku. Generalnie my o tym potencjale neurotroficznym naszego mózgu wiemy już od połowy zeszłego wieku. Natomiast powstał właśnie termin psychoplastogenu, żeby cząsteczka, żeby substancja była takim psychoplastogenem, ona musi spełniać trzy kryteria. Przede wszystkim musi być bardzo mała, co prawda nie tak mała jak nanocząsteczki, o których Państwo słyszeli, albo kropki kwantowe. Ona musi być mała w ujęciu neurobiologicznym, co oznacza, że musi być na tyle mała, żeby przeszła barierę krew-mózg. Weszła do naszego mózgu. Drugim kryterium tutaj jest, że musi wprowadzać istotne zmiany i one muszą się utrzymywać przez długi czas. Zmiany strukturalne w naszym mózgu. I trzecim kryterium jest to, że to się musi dziać w bardzo krótkim czasie. I teraz bardzo krótki czas. Kryterium, które profesor Olson i jego zespół założyli, to jest od 6 godzin, od kilku godzin do maksymalnie 3 dób. I proszę Państwa, to jest naprawdę krótko. W porównaniu do tego, jak działa nasz mózg naturalnie, jakie zmiany potrafi zrobić, to są lata. I mówię tutaj i zarówno o na przykład potencjale takim naszym naturalnym, tak, czyli o neurotrofinie BDNF, ale również o lekach, które już znamy, takich jak fluoksetyna. No i profesor Olson zaproponował taki podział. Ja się dzisiaj głównie skupię na pierwszej i ostatniej grupie, czyli na agonistach receptorów NMDA, to jest bardzo popularna w anestezjologii ketamina, ale również GLIC13 oraz ta trzecia grupa, czyli agoniści receptorów 5-HT2, to są receptory serotoninowe, czyli znane wszystkim z tytułu prelekcji psychodeliki. Czyli generalnie tryptaminy, które są strukturalnie, chemicznie podobne do serotoniny, które dzięki temu wywołują te efekty halucynogenne, LSD, DMT, psylocybina, a w zasadzie psylocyna, no bo to ona robi porządki w naszym mózgu. No i teraz, żeby pokazać Państwu tą przełomowość tych badań, czyli tą przełomowość tego potencjału neurotroficznego tych substancji, chciałbym, żebyśmy razem sobie przeszli przez to, co tutaj się dzieje. To jest badanie neuronów korowych w modelu 2D. I teraz co tutaj się dzieje? Po lewej stronie widzą Państwo neurony, kolonię neuronów, która została potraktowana substancją nośnikiem, czyli substancją kontrolną, po prawej ketaminą. I teraz idąc sobie od samej góry, czyli od tego rzędu A, widzą Państwo komórkę, która jest w szóstym dniu rozwoju, czyli to jest jeszcze komórka niedojrzała. I co można zauważyć, to że ta komórka po prawej, czyli potraktowana ketaminą, ma o wiele więcej nóżek. Tych nóżek tworzy o wiele więcej. Tutaj mówimy o gęstości dendrytycznej, ponieważ to, co one tworzą, to są te komórki, to są właśnie dendryty i aksony. Mówimy tutaj o gęstości dendrytycznej, która jest zdecydowanie większa. Tutaj może tego aż tak dobrze nie widać, mam nadzieję, że widać, w porównaniu do tej komórki potraktowanej, tej komórki kontrolnej. Teraz schodząc sobie dalej, w rzędzie drugim i trzecim mamy komórki dojrzałe w 20 dniu rozwoju. I teraz to, na czym chciałbym, żebyśmy się w szczególności skupili, to jest ta ostatnia para. Mam nadzieję, że Państwo widzą, jak nieporównywalnie więcej tych zielonych punkcików jest po stronie ketaminy niż po stronie substancji kontrolnej. Te zielone punkciki to są synapsy. Synapsa, to już Państwo wiedzą z poprzednich wykładów, to jest połączenie neuronalne, znaczy synapsa w zasadzie to jest ta przestrzeń pomiędzy aksonem a kolcem dendrytycznym. Natomiast to, co jest, tu akurat w tym modelu te synapsy zostały wyznaczone poprzez kolokalizację pre- i postsynaptyczną, czyli tutaj mówimy głównie o markerach VGLUT1 i PSD95. Natomiast chciałbym, żeby tak podsumować to, co to badanie nam daje, to jest, że ketamina wpłynęła w dwóch takich największych płaszczyznach. Promowała neuroplastyczność, czyli że ta komórka chciała tworzyć jeszcze więcej nóżek, jeszcze więcej tych odnóg, ale co więcej, tych nóg chciała użyć do tego, żeby tworzyć jeszcze więcej połączeń. Tak, czyli mówimy tutaj o gęstości synaptycznej, o gęstości dendrytalnej, trzy ciekawe rzeczy, które mam nadzieję, że pokazują Państwu, jaki ogromny potencjał te substancje mają. Można powiedzieć, że te komórki rozkwitają jak ogródki na starym rynku po remoncie. I teraz idąc dalej, bo pokazałem Państwu efekty, natomiast jakie mechanizmy stoją za tymi efektami? Jak ktoś jest bardziej zainteresowany, proszę sobie robić zdjęcia albo poszukać, to jest akurat taki przegląd literatury profesora Szabo i jego zespołu, również świetnego neuronaukowca i badacza psychodelików. On akurat tutaj zrobił ujęcie psychodelików w kontekście leczenia demencji, natomiast to jest bardzo skomplikowany mechanizm. Ja postaram się Państwu to skrócić do takiego kompletnego minimum, do kompletnej esencji. Jest w naszym organizmie taki enzym, który się nazywa kinazą mTOR. I ta kinaza mTOR jest odpowiedzialna za generalnie wiele rzeczy, <laughs> ale przede wszystkim za regulację rozwoju komórkowego, ale również za regulację metabolizmu wewnątrzkomórkowego, autofagii czy fagocytozy, czyli odśmiecania tego, jak nasz organizm się pozbywa różnych rzeczy. I mimo tego, że ketamina i psychodeliki działają na kompletnie dwa różne receptory, tak? Bo ponieważ mamy tutaj receptory NMDA oraz receptory 5-HT2A, to mimo tego one ostatecznie w tym procesie i tak, te dwa typy substancji ostatecznie i tak zwiększają sygnalizację tej kinazy mTOR, co ostatecznie prowadzi do zwiększenia tej neuroplastyczności, ale nie tylko. Tutaj w prawym dolnym rogu widzą Państwo jeszcze inne ciekawe gratisy, które dostajemy dzięki psychoplastogenom, natomiast o tym jeszcze zaraz Państwu z miłą chęcią opowiem. Idąc dalej, mniej przyjemna część mojej prelekcji, czyli choroby wyroki, choroby neurodegeneracyjne. Postaram się bardzo, bardzo szybko zrobić Państwu taki szybki kurs chorób neurodegeneracyjnych. Sytuacja ma się następująca. W naszym organizmie pojawia się jakaś mutacja i ta mutacja prowadzi do stworzenia niepoprawnego, nieprawidłowego białka. I teraz te białka odkładają się w naszym mózgu, w naszych komórkach neuronalnych i to jest proces kompletnie normalny. Nasz mózg, z racji, że tam jest generalnie dużo prądu, <laughs> jest pełen wolnych rodników. Zdrowy organizm jest w stanie się tych białek pozbywać dzięki komórkom mikrogleju, dzięki astrocytom, ale też dzięki tym mechanizmom odśmiecania, czyli mechanizmom autofagii.
Problem się pojawia w momencie, kiedy tego białka jest za dużo. My nie jesteśmy w stanie wyrabiać z pozbywaniem się go i te białka, one się zamieniają w złogi białka konkretnych, w zależności od choroby, które następnie zamieniają się w takie splątki neurofibrylarne, które następnie, jak jest ich za dużo, prowadzą do tego, że po prostu komórki nie są w stanie dalej funkcjonować, komórki giną, no i niestety ostatecznie nasz mózg się pomniejsza. I wtedy mówimy o tak zwanej atrofii. No i po lewej widzą Państwo porównanie mózgów w chorobie Alzheimera. Zdjęcie A to jest mózg zdrowy, B to jest mózg w dalekim stadium rozwoju tej choroby. Jak widać, tego białego, czyli tej objętości mózgu jest o wiele mniej, w szczególności w takim obszarze tutaj na dole, ja nie wiem, o ile widać ten wskaźnik w obszarze, który nazywam hipokampem, a jak już Państwo wiedzą, on jest odpowiedzialny za pamięć, jego brak równa się demencja. Po prawej Parkinson, ja nie będę tutaj zabierał przyjemności naszej drugiej prelegentce, która będzie opowiadała o chorobie Parkinsona dzisiaj. Clue choroby Parkinsona jest takie, w naszym śródmózgowiu jest taki obszar, który się nazywa substancją czarną, to jest takie skupisko komórek dopaminergicznych, które są odpowiedzialne za motorykę, czyli tak jak się poruszamy. I ich atrofia, czyli ich brak, prowadzi do tej słynnej parkinsonowskiej akinezy, czyli tego trzęsienia mięśni. Nie znamy odpowiedzi na te choroby. Nie jesteśmy w stanie ich leczyć, możemy je leczyć jedynie objawowo, tak jak w przypadku choroby Parkinsona lewodopą, nie jesteśmy w stanie ich wyleczyć. No i teraz podsumujmy sobie te cechy psychoplastogenów, które są dla nas przydatne. To, co mam nadzieję Państwu już udowodniłem, to jest to, że psychodeliki indukują tą neuroplastyczność, jak pokazały badania i dla receptorów NMDA i 5-HT2A, tutaj przeze mnie zacytowane. Indukują neuroplastyczność, czyli te komórki, które już mamy, tworzą więcej połączeń, chcą się łączyć więcej, tych dendrytów jest więcej, dzięki czemu powstają nam nowe sieci neuronalne i generalnie ta sieć jest bardziej odporna. Natomiast co ciekawe, psychodeliki również proliferują komórki macierzyste, które mamy odłożone jako ludzie w zakręcie zębatym hipokampu. A następnie różnicują je do już takich normalnych neuronów, to brzmi jak totalny bezsens, po ludzku i po polsku, tworzą nowe komórki. Nasze neurony nie dzielą się mitotycznie, możemy je tylko tworzyć nowe z tego zapasu komórek macierzystych, które już w mózgu mamy. I co ciekawe, dzięki powinowactwu do receptora sigma 1, psychodeliki również są w stanie indukować tą regenerację mózgu sensu stricte. Natomiast co ciekawe, co wykazał w ogóle prześwietnych badaniach profesor Szabo, psychodeliki działają również przeciwzapalnie i neuroprotekcyjnie. On to wykazywał akurat, tam się zapalały tak świetnie nam interleukina 10, to jest taką cytokiną regulatorową. Prześwietne zresztą badania, serdecznie polecam. No i teraz w tym zestawieniu, które mamy na dole, mam nadzieję, jak Państwo widzą, psychodeliki, a generalnie psychoplastogeny, bo o tym dzisiaj będę Państwu mówił, są bezpośrednią odpowiedzią na te problemy chorób neurodegeneracyjnych, z którymi zderzyła się neuropsychiatria. My nie jesteśmy w stanie ich zaadresować do tej pory, albo nie tak, jakbyśmy chcieli. A psychodeliki, a w zasadzie psychoplastogeny nam to dają. Wszystko ma oczywiście swoje plusy i minusy.
Taką myślą, z którą też chciałbym Państwu dać, to jest to, że potrzebujemy odsunąć te nasze uprzedzenia i tą politykę z nauki i dać nauce robić to, czym nauka się zajmuje najlepiej, czyli poznawaniem rzeczywistości. I w momencie, w którym damy nauce robić to, co nauka robi najlepiej, poznamy konkretne protokoły, które nie dość, że będą optymalne, to zdrowe dla naszych pacjentów. I wracając na szybko do tego pytania, które sobie postawiłem w tytule prelekcji, czy psychodeliki uratują świat? No i generalnie 55 milionów osób na naszym globie choruje na demencję, znaczy choruje na jakąś chorobę neurodegeneracyjną, której towarzyszy demencja. I ta liczba się zwiększa o 10 milionów rocznie. Co oznacza, że w tym czasie, jak ja tutaj do Państwa mówiłem, 240 nowych osób usłyszało diagnozę choroby Alzheimera, w zasadzie diagnozę, która jest dla nich wyrokiem, ponieważ wiedzą, że nie są w stanie tej choroby wyleczyć. No więc teraz postawmy się w butach osoby bliskiej takiemu choremu, która z roku na rok widzi, która z roku na rok traci tą bliską mu osobę, widząc, jak z roku na rok ta osoba chora zapomina ich wspólnych wspomnień, zapomina w ogóle, kim sam ten chory jest, z roku na rok. I świadomość jeszcze tego, że my nie jesteśmy w stanie z tym nic zrobić, myślę, że jest o wiele bardziej przytłaczająca od tego meteorytu, który idzie w stronę Ziemi. Więc czy psychodeliki rozwiążą katastrofę klimatyczną, głód na Ziemi, rozbroją putinowskie atomówki? Nie wydaje mi się. Do momentu, aż nie nauczymy się hodować odpowiednio dużych grzybów psylocybinowych, tego meteorytu raczej też nie rozwiążemy psychodelikami. Natomiast jak pokazują badania i dane na to wskazują, psychodeliki mają potencjał, żeby naprawić i uratować te 55 milionów małych światów. Tych małych codzienności, tych małych rzeczywistości. No i to jest, myślę, najpozytywniejsza informacja z tego całego mojego słowotoku. I z tą pozytywną informacją chciałbym Państwa zostawić. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Wiktoria Nędza interesuje się biologią i chemią. Rozwija się w dziedzinie nauk ścisłych poprzez udział w konkursach i wolontariacie laboratoryjnym, a także poprzez udział w konferencjach typu